Right about now. Funk Soul Brother, check it out now. Funk Soul Brother, right about now. Funk Soul Brother, check it out now.
Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony Smokol. Zapraszam na kolejny odcinek mojej serii związanej z Copa Libertadores w ramach gry FIFA dwadzieścia. Moi drodzy, gramy rewanżowe spotkanie ćwierćfinałowe pomiędzy Flamengo a ekipą Boca Juniors. W pierwszym meczu rozgrywanym na stadionie Boca Juniors wygraliśmy to spotkanie ledwo, ledwo jeden do zera. Rewanż może okazać się jeszcze trudniejszy. Właśnie teraz widzicie wszystkie pary finałowe, całą tą drabinkę turniejową, ale to wcale nie oznacza, że będzie łatwo i mamy autostradę do półfinału. Nie, nie, nie. Moi drodzy, cały czas będzie ciężko. Bronimy jednobramkowej zaliczki, tym razem bronimy jej na wyjeździe. E, także jeżeli Flamengo strzeli nam tutaj gola, to mamy dogrywkę, także musimy naprawdę sporo się napracować, żeby ro- rozegrać bardzo dobre spotkanie i doprowadzić do sytuacji, gdzie wygramy ten mecz i awansujemy do półfinału. Skład ekipy gospodarzy był przed chwilą na waszych ekranach, monitorach, tabletach, komórkach, niezależnie od tego, gdzie to oglądacie. Za chwilę zobaczymy skład ekipy Boca Juniors, ale powiem wam szczerze, że przez tyle odcinków tego składu można się nauczyć na pamięć, bo ja tego składu nie zmieniam, bo żyję jedną zasadą, że zwycięskiego składu się po prostu nie zmienia. Także do tego również się tutaj stosuję w tej grze, że nie zmieniam zwycięskiego składu. Za chwilę rozpocznie się to spotkanie. Ostatnie chwile, pamiątkowe zdjęcie. Oczywiście przygotowanie, lekkie rozgrzanie na, na boisku, ustawienie się. Czekamy na pierwszy gwizdek sędziego. Bardzo ładna piłka. No i mamy pierwszy gwizdek sędziego, rozpoczyna Flamengo. Rozpoczynamy drugi mecz ćwierćfinałowy tego spotkania. Mei, Inalcio, no i Lobeiro. Moi drodzy, rodzi się pytanie, jak obrońcy trofeum przygotowali się na ten mecz rewanżowy, bo wiedzą, że mogą odpaść. No ale przynajmniej jeżeli odpadną, no to nie z byle kim, tylko z ekipą Boca Juniors, czyli mocną ekipą. Bardzo ładna akcja ekipy Boca, Zarate, była próba strzału i będzie rzut karny.
Mamy rzut karny, no fatalny błąd obrońcy Flamengo. Zaczyna się to spotkanie dla nich, można wręcz powiedzieć, że katastrofalnie. Vicente Dourado faulował Mauro Zarate i czy to będzie kartka? Czy jednak to nie było przewinienie na kartkę? No nie mam żadnej informacji na ten temat. No i sam poszkodowany będzie teraz starał się wymierzyć sprawiedliwość. No, moi drodzy, wielka chwila. Bo coś mi ten rzut karny nie, nie wychodzi. Nie wiem, co będzie. Będę próbował, szukał szczęścia i udało się. jeden do zera. Mauro Zarate. Dobrze zaczyna się ten mecz dla ekipy Boca Juniors. Wychodzimy na prowadzenie, a w rewanżu prowadzimy już dwoma bramkami. To jest niezwykle ważna informacja. No, długo się przymierzałem do tego rzutu karnego, ale na szczęście udało mi się trafić, a czasami to jest, powiem szczerze, moi drodzy, taka po prostu e, presja, bo to jest karny wykonywany na materiale i no, nie można się czasami tak w stu procentach skupić, skoncentrować, no ale Mauro Zarate zrobił swoje, siódma minuta, brameczka z rzutu karnego, jest bardzo, bardzo dobrze. No, jak na tą straconą bramkę odpowie ekipa gospodarzy, która zaczyna się mylić i to bardzo poważnie, a Boca będzie nacierać. To może być zupełnie inne spotkanie niż to, które rozgrywaliśmy tydzień temu. Villa. Niedokładne podanie, ale Marcone przechwycił tą piłkę. Mają Zaratę, próbuje na raty, ale obrona Flamenco dała radę, wybiła tą piłkę jak najdalej się dało. Lobeiro, Candeira, Lobeiro ma piłkę Villa, Capaldo, co zrobi Capaldo? Jest podanie, próbował Abila, ale piłka prosto w rękach Piresa. Dourado, Candeira, Abila przechwycił tą piłkę, mają Zaratę, napędza się ekipa Boca Juniors, zobaczymy, co wyjdzie z tego ataku. Marcone, Zarate z pierwszej piłki, ale Demasio był na posterunku, obronił groźną sytuację, ale cały czas bardzo wysoki pressing ekipy Boca Juniors. Abila, jest podanie, ale znowu obrona Flamenco rozszyfrowała graczy Boca Juniors.
Oswaldinato przechwytuje piłkę Capaldo. Lopez do Fabry. Bardzo dobre podanie do, do Fabry. Fabra do Willi. Villa ma piłkę. Jest tam Mauro Zarate. Dał radę opanować tą piłkę. Ależ to pomysłowo, zespołowo grają piłkarze ekipy Boca Juniors. Przez chwilę naprawdę byli zdezorientowani obrońcy ekipy Flamenco, ale błąd za błędem się tutaj zdarza. Był przechwyt. Teraz Flamenco wychodzi z kontrą, Inalcio napędza ten atak, podanie do Mesqueiry i bardzo dobra y, interwencja Andrady. To naprawdę mogło się podobać, no ale popatrzcie, jak to wszystko się szybko zmienia, bo przed chwilą byliśmy pod bramką Flamenco, był niesamowity opór, niesamowite natarcie ekipy Boca Juniors. Teraz Flamenco ma tutaj szansę, żeby doprowadzić do wyrównania. Chyba będzie kolejny korner, bo ten strzał był taki trochę nieudany. No tak, próbował się zrehabilitować główny winowajca rzutu karnego dla ekipy Boca Juniors. No strzał był efektowny, ale no nie był do końca skuteczny. Lobeiro, jest dośrodkowanie, ale nic z tego. Piłka poza boiskiem i od bramki rozpocznie Andrada. Ale jeszcze raz zobaczmy sobie powtórkę tego uderzenia. No, nie trafił czysto w piłkę. Nie trafił czysto w piłkę. Dlatego piłka wylądowała poza boiskiem. Od bramki rozpocznie Andrada. Będzie to krótkie rozegranie. Izquierdos, Lopez, Fabra, Marcone. Marcone napędza się. Będzie próba strzału. Marcone! Zablokowany ten strzał i tylko korner dla ekipy Boca Juniors. Zobaczmy jeszcze raz powtórkę tej sytuacji. Tak, ale zablokowanie było bardzo dobre, interwencja była bardzo dobra. I od rzutu rożnego Mauro Zarate. Dobra piłka, ale bramkarz Flamenco dobrze wypiąstkował. Villa. Wycofanie do Capaldo. Lopez. Izquierdos. Marcone. Mauro Zarate. Strata tej piłki. Ale wszystko zgodnie z przepisami, bo myślałem, że będzie rzut wolny. Asfaldinato. Napędza się Flamenco. Milazar na skrzydło.
Milazar. Jest wycofanie Parzadinato, ależ to obronił czubkiem buta Andrada. Było bardzo groźnie, było bardzo blisko wyrównania dla ekipy Flamenco, ale już szybko w natarciu ekipa Boca Juniors. Trzy minuty doliczone do pierwszej połowy tego spotkania. Avila próbował. May, Damesio, May, Milazar. Rozpędza się skrzydłem, jest dośrodkowanie, ale Buffarini przejmuje tą piłkę. Mamy koniec pierwszej połowy tego spotkania. Flamenco przegrywa po rzucie karnym z ekipą Boca Juniors zero do jednego, a w całym dwumeczu to już jest dwa do zera dla ekipy Boca Juniors. Także moi drodzy, słyszymy się po krótkiej przerwie. Moi drodzy, drugą połowę czas najwyższy zacząć. Rozpoczyna ekipa Boca Juniors. czterdzieści pięć minut. Tyle dzieli ekipę Boca Juniors od awansu do półfinału rozgrywek o Copa Libertadores. Villa, Marcone, Mauro Zarate, jest podanie do Abili, pierwsza piłka, dwa zero. dwa zero i w komfortowej sytuacji staje się ekipa Boca Juniors. Ramon Abila. Zobaczmy jeszcze raz powtórkę tej akcji bramkowej. Zarate, Zarate świetnie wypatrzył Abilę, a ten huknął z pierwszej piłki. Fantastyczne trafienie, pięknie przymierzył. No takie bramki chce się oglądać. Tak, przed startem tej rywalizacji, tego dwumeczu ćwierćfinałowego, o tym spotkaniu mówiło się, że to jest po prostu przedwczesny finał, bo Boca Juniors w tych rozgrywkach radzi sobie bardzo dobrze, natomiast Flamengo e, też radziło sobie bardzo dobrze do momentu właśnie spotkania z ekipą Boca Juniors, no i przede wszystkim bronią trofeum i no niektórzy liczyli, że może wreszcie uda się obronić to trofeum, ale jednak Boca Juniors jest tutaj rozpędzone, myśli o tym, żeby wygrać tą rywalizację w Copa Libertadores i być może to się uda. Candeira, May, Mesquerda, Osfaldinato, Osfaldinato na skrzydło do Prezarancinho, ale Izquierdos był na miejscu, ale nie podał dokładnie tej piłki i z takiego babola mogła wyjść bardzo groźna sytuacja dla Flamengo, a Flamengo cały czas tutaj naciera. Znowu Izquierdos się pomylił, musiał to ratować Andrada.
Ledwie wypiąstkował tą piłkę na, na rzut rożny. No ale Izquierdoz tutaj teraz popełnił taki festiwal błędów, który no, nie powinien się zdarzyć na takim poziomie jeszcze w takim meczu. Mamy pierwszą zmianę w ekipie Flamenco i mamy gola! Mamy gola dla ekipy Flamenco. Robi się ciekawie, robi się ciekawie w tym meczu. No i odpokutował swoje winy. W pierwszej połowie sprowokował rzut karny, a w drugiej połowie strzela gola. Ale kapitalnie wykonany korner przez ekipę Flamenco. Naprawdę tutaj yy, i obrona, i Andrada. No, nie wiedzieli, co się dzieje. Byli po prostu bez szans i Vincente Doirado strzela gola kontaktowego. No można powiedzieć, że tą bramką odpokutował swoje przewinienie z pierwszej połowy. Jak na tą bramkę zareaguje ekipa Boca Juniors? No mają jeszcze dwie bramki yy, z zapasu. Lopez, Capaldo. Capaldo na raty do Buffariniego. Udało się to podać. Avila ma piłkę. Zobaczymy, co zrobi Boca Juniors. Avila próbował podać, ale już ma piłkę Flamenco. Paiva. Inalcio. Fahini. Prazeracinho. Opanował tą piłkę, jest dośrodkowanie, robi się bardzo groźnie. Jakby piłkarze Flamenco tą bramką uwierzyli, że tutaj jeszcze coś z Boca Juniors można ugrać. Jest strzał, ale prosto w ręce Andrady. dwadzieścia minut gry. I Squeiro znowu złe podanie. On y, chyba w tą drugą połowę wszedł bardzo, bardzo źle. A teraz niewiele brakowało, a Flamenco mogło mieć kolejnego gola w tym spotkaniu, ale ten strzał był bardzo daleki od ideału. I od własnej bramki rozpocznie Andrada. Trudne chwile ma teraz ekipa Boca Juniors po, po stracie tej bramki. Izquierdoz. Dobre podanie do Buffariniego. Buffarini. Ta piłka się odbiła. Wyszła na out. Widać, że ekipa Boca chce pograć trochę szybciej. Salvio. Capaldo. Ramon Avila i mamy trzy do jednego.
No, w-, wydaje mi się, że ekipa Boca Juniors wróciła z dalekiej podróży, teraz strzelając z tego gola, bo teraz można powiedzieć śmiało, że ekipa gości ma ten mecz pod kontrolą. Bardzo ładna akcja, widać, że przyspieszyli, że to się udało, to, to podanie do Abidi, ten pięknie strzelił, no, nie miał bramkarz Flamenco żadnych szans na obronę tego strzału i to się mogło bardzo, bardzo podobać. Ramon Abila z kolejnym golem w tej edycji Copa Libertadores, siedemdziesiąta piąta minuta i mamy trzy do jednego w tym spotkaniu. piętnaście minut jeszcze do końca tego spotkania, ale można powiedzieć jedno, Boca Juniors już jest jedną nogą w półfinale Copa Libertadores. Ale zobaczmy, Prazerencinho. Oswaldinho próbował, ale piłka prosto w rękach Andrady. Izquierdos. Zobaczymy, czy sobie poradzi. Kolejne takie za mocne podanie. Facchini, May, Inalcio. Przechwycił teraz to Mauro Zarate. Napędza się Zarate. Będzie podanie do Ramona Abili. Ramon Abila popatrzył. Podanie do Zarate. Wszystko tak ładnie. Na jeden kontakt. No próbują tutaj jeszcze gracze Boca Juniors. Nie chcą odpuścić. Chcą przypieczętować ten awans na stadionie Triumfatora zeszłorocznej edycji Copa Libertadores. Capaldo. Salvio. Mauro Zarate. Jest podanie do Salvio. Dobieg. Oddaje strzał, ale będzie tylko i wyłącznie, a jednak nie będzie kornera dla Boca Juniors. A byłem święcie przekonany, że ten korner będzie. Candeira. Inalcio. Candeira napędza się skrzydłem Flamenco. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest dośrodkowanie, broni Andrada na raty. Jeszcze tam obrona rozpaczliwa, ale udało się tą piłkę wybić na aut. Trzy minuty doliczył arbiter. Mamy jeszcze minutę doliczonego czasu gry. Mamy zmianę. Oswaldinato opuszcza boisko. A w jego miejsce pojawił się, teraz wam powiem dokładnie, Degildo Ramos. Cały czas tam walka w linii bocznej boiska. Jest dośrodkowanie. Broni Andrada, piąskuje tą piłkę. Facchini, co z tego wyjdzie? Boca jeszcze liczy na gola, ale tego gola już nie będzie. Spalony, spalony. Czyli jeszcze gramy, jeszcze ten mecz trwa. Tak, był spalony. Tutaj to widać.
Izquierdoz. Mocno, daleko i koniec tego spotkania. Flamengo odpada z rywalizacji o Copa Libertadores. Nie obronią tego trofeum. Boca Juniors przechodzi dalej, grają w półfinale i no naprawdę pokazali w tym meczu swoją wyższość. Ramon Avila, no zawodnik meczu, dwie próby, dwie bramki, stuprocentowa skuteczność tego zawodnika w tym spotkaniu. Wynik jeden do trzech, Zarate, dwa razy Avila i Dourado. Moi drodzy, zobaczmy statystyki tego spotkania. Jeżeli chodzi o strzały, dziesięć do siedmiu na korzyść Flamengo, strzały celne sześć do sześciu, tutaj remis, posiadanie piłki czterdzieści dziewięć procent Flamengo, pięćdziesiąt jeden procent ekipa Boca Juniors, przejęcia siedem do dwóch, tutaj przewaga fa-, e, Flamengo, faule jeden zero, rzuty rożne trzy do jednego na korzyść Flamengo, celność strzałów sześćdziesiąt procent Flamengo, osiemdziesiąt pięć procent Boca Juniors, dokładność podań osiemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu jeden na korzyść Flamengo. Najlepszym piłkarzem meczu Mauro Zarate. I teraz zobaczmy wyniki wszystkich dwumeczów ćwierćfinałowych. Flamengo, Boca Juniors jeden do trzech w dwumeczu, jeden do czterech dla Boca Juniors, Gremio Pal-, Palmeiras jeden do jednego w dwumeczu, trzy do dwóch dla Gremio, River Plate Atletico P R dwa do jednego w dwumeczu, cztery do dwóch dla River Plate, Racing Club Santos zero do trzech w dwumeczu, dwa do pięciu dla Santosu. Do półfinału awansowały Boca Juniors, Gremio, River Plate i Santos. A półfinały wyglądają następująco. Gremio gra z Santosem, a Boca Juniors zagra z River Plate. Czyli, moi drodzy, w półfinale mamy derby Argentyny. Boca Juniors River Plate. Też można powiedzieć, że to jest mecz godny finału Copa Libertadores i na to spotkanie z River Plate, na ten półfinał zapraszam Was już za tydzień w ramach kolejnego odcinka Copa Libertadores. Także trzymajcie się i widzimy się za tydzień w poniedziałek. Cześć!